Cześć, witamy w planeo. Nazywam się Eugen. Jesteśmy tutaj na naszym poddaszu i w tym właśnie rogu pojawi się panel akustyczny. Na ten temat mamy już filmy. Na pewno już to znacie. Teraz jest to dostępne w naszym sklepie. Panel akustyczny to bardzo ładny produkt. Można nim poprawić rozchodzenie się dźwięku lub akustykę pomieszczenia. Z tyłu ma taką podkładkę z włókniny, a na górze mamy te panele, które mają powierzchnię z prawdziwego drewna. Mają funkcję akustyczną, a przy okazji można nimi bardzo ładnie podkreślić akcenty w pomieszczeniu. Można nimi wykończyć całe powierzchnie albo tylko ich fragmenty. Zamówcie sobie próbki. Mamy różne wzory próbek. Teraz mam tylko te ciemne, ale są też jasne. Mamy więc naprawdę różne opcje. Zajrzyjcie na stronę internetową. Tutaj widzicie, to są nasze próbki, które mamy tutaj na miejscu. Podłoga próbka. To jest próbka naszej drewnianej okładziny, którą tutaj wykonaliśmy. I te wszystkie rzeczy są tutaj montowane. Jeśli jednak sami będziecie projektować, zamówcie różne próbki i przyłóżcie je do siebie. Wtedy można je też dotknąć. Można je położyć obok siebie, żeby zobaczyć, czy do siebie pasują, czy nie. Bo na zdjęciach albo na ekranie zawsze trudno to ocenić. Kiedy ma się to w ręku i widzi na żywo, to naprawdę robi różnicę, a ważne jest też, żeby oglądać próbki zawsze w świetle dziennym, nie w pokoju przy sztucznym świetle, bo kiedy wschodzi słońce i myślisz, że to to odcień. To wygląda zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o mocowanie, można je przykleić klejem montażowym, można je przykręcić, można też przybić gwoździami do różnych podłoży. To zależy od tego, jakie mam podłoże. Na gładkiej powierzchni można je przykleić albo też przykręcić. Jeśli mamy teraz twarde, gładkie podłoże, można je też zamontować w ścianie za pomocą kołków. Jeśli teraz wkręcilibyśmy pojedyncze kołki tutaj w ścianę, nie potrzeba zbyt wielu punktów mocowania. Jeśli będziemy chcieli to znowu usunąć i wtedy widać stosunkowo mało śladów po montażu. Tutaj mamy przecież izolację za tym. To znaczy, można też ocieplić ścianę zewnętrzną i użyć tego jako okładziny zamiast płyty gipsowej. Albo można je również wykorzystać jako okładzinę sufitową, jako panele. Można je na przykład wybrać w jaśniejszym odcieniu albo w ciemnym, jak komu się podoba, i wykończyć w ten sposób cały sufit. Tutaj mamy ścianę, konstrukcję szkieletową domu z izolacją i paroizolacją.
I teraz można by je tutaj zamontować poziomo, bezpośrednio tutaj, bo są ładnie wypoziomowane. Tutaj jednak klient zdecydował się na montaż pionowy. Dlatego teraz przykręcimy kolejną kontruatę, aby następnie przymocować je tutaj w ten sposób. Tak, Alex już zaczął. On już to zrobił. Listwy są pocięte i wkrótce je przytniemy. Kto to robi? Zanim więc zamontujesz go na ścianie, najpierw przyjrzyjmy się dokładnie, jak to się tam znalazło, bo mamy tu te panele. I żeby podzielić to tak, żeby nie trzeba było ciąć na pół, albo ciąć z tyłu, trzeba sobie najpierw mniej więcej na ścianie obliczyć, ile potrzeba i gdzie się kończy. Tak samo tutaj na rogu. Zdecydowaliśmy się, żeby ciąć z tyłu i dosunąć to tutaj do przodu. Żebyśmy tutaj tak wyszli, bo chcemy mieć tutaj z przodu całą, czyli tutaj z przodu tak zakończymy. I dlatego ważne jest, żeby raz zmierzyć. Tutaj na ścianie i też jedno panele, ile całych się zmieści. Do cięcia. Zobaczcie więc, jaką macie piłę. Można ciąć to ręczną pilarką tarczową, można ciąć wyrzynarką, można też ciąć ręczną piłą, ale zawsze patrzcie, jaką macie piłę i w którą stronę ona wyrywa. My tniemy ręczną pilarką tarczową, tniemy od tyłu. I wtedy mamy najlepszy efekt cięcia. Są wyrzynarki, które mają zęby skierowane do góry. Są też takie, które mają je skierowane w dół. Dlatego najpierw zróbcie próbę na kawałku, którego nie potrzebujecie, w którą stronę tniecie. Żeby nie było tak, że tniecie i potem się dziwicie, że się strzępi. A to jest przecież materiał warstwowy, a na górze jest fornir drewniany. Dlatego naprawdę warto najpierw to wypróbować. Jeśli tniecie od góry, to musicie uważać, żeby przykleić tutaj taśmę klejącą. Dla ochrony. Po pierwsze, żeby się tak nie wyrywało, a po drugie, żeby podczas przesuwania po tym nie uszkodzić powierzchni drewna.
Tak, teraz widzimy tutaj. Musimy dokładnie ciąć w linii, bo są zszywki, co oczywiście nie jest korzystne. Teraz musimy zobaczyć, żeby te zszywki wyjąć. Ale wcześniej albo mieliśmy zszywacz, mieliśmy zszywacz. Trzeba oczywiście zwrócić uwagę, żeby zszywki były wystarczająco długie, żeby przechodziły przez okno, wchodziły w panele. Można je wtedy przymocować zszywaczem. Albo można też użyć małych śrubek. Oczywiście nie mogą być zbyt grube, ani zbyt długie, żeby nie przeszły na drugą stronę. A jeśli będą za grube, to rozszczepią drewno, co też jest złe. Więc cienkie śrubeczki. Następnie przymocować tutaj każda panele i wtedy możemy je odczepić, bo inaczej później się przesuną. To jest tutaj trochę przyklejone, ale tak, to się później przesuwa, kiedy się przecina. Wtedy pojawia się nacisk i przez piłę, kiedy nią przejeżdżamy, może się zdarzyć, że się przesuną.
Dotarliśmy do końca. Nasze przedsięwzięcie tutaj jest już gotowe. Jestem tutaj szczególnie zachwycony. Panele akustyczne są same w sobie piękne, ale w tym projekcie naprawdę robią wrażenie. Spójrzcie tylko na ten róg. Tutaj zrobiliśmy jedną ścianę. Obudowaliśmy ścianę z oknami. Tutaj powstała jeszcze szafa z drzwiami przesuwnymi.
Jestem zachwycony. Tutaj naprawdę widać efekt. Panele mamy w różnych wzorach. Mamy je w jaśniejszym kolorze i mamy je też w ciemniejszym. Pełnią tutaj funkcję wizualną. Można nimi upiększyć swoje pomieszczenie, ale mają też ogromną zaletę akustyczną. Można nimi kontrolować lub ograniczać rozchodzenie się dźwięku w pomieszczeniu. Jeśli macie duże pomieszczenie, w którym słychać echo i tym podobne rzeczy, to pochłania już naprawdę sporo dźwięku. Naprawdę można z tym zrobić bardzo dużo. Z tyłu jest taka włóknina, zamówcie sobie próbki, także innych produktów, które mamy. Mamy jeszcze więcej okładzin ściennych i subskrybujcie nasz kanał. Wejdźcie do naszego sklepu. Możecie też skorzystać z naszej porady. Zadzwońcie, napiszcie do nas. Naciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, gdy pojawią się nowe filmy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!